Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda Sinek, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby wam pokazać pewnego gracza, który ma prawie dwa tysiące pucharków na jednej postaci, a dokładniej na Kordyliuszu, moi drodzy, więc zaraz zobaczycie, chłop jest naprawdę jakiś powalony, że aż tyle wbija, naprawdę. Wbicie, moi drodzy, trzydziestego ranku teraz nie jest aż takie trudne, trzydziestego piątego już trzeba troszeczkę umieć grać, nawet nie troszeczkę, tylko trochę bardziej, a moi drodzy, wbić dwa tysiące pucharków, no to już naprawdę jest wyczyn, ale najprawdopodobniej jest to pewnie ziomek, który jest win traderem, ale to jeszcze zaraz wam wytłumaczę co i jak, moi drodzy, ale jeszcze zanim zaczniemy, no to standardowo strzelcie łapeczkę w górę. Widzowie, nie ma opcji, że dobijecie tysiąc pięćset łapek w górę pod tym filmem. Ja nawet mogę obstawić, że nie wbijecie tego, ale jeżeli wbijecie, no to dla was leci sto siedemdziesiąt gemów, więc jeżeli chcesz wygrać takie gemy, zostaw łapeczkę w górę, zasubskrybuj kanał, bo wszystkie konkursy są dla widzów, którzy mnie subskrybują. No i oczywiście, moi drodzy, jak cokolwiek kupujecie, pamiętajcie kodzik panda. Wpadajcie również na mojego Instagrama, bo aktualnie nie mam je w domu, a nawet w Polsce. Możecie wbić na Instagrama, zobaczyć co jak. Dobra, odpalamy sobie topkę, już wam pokazuję, moi drodzy, o co chodzi. Wchodzimy sobie topka globalnie, zadymiarzy, nie wiem czemu mi przeskakuje nagle na e, polską topkę, ale nieważnie. E, klikamy sobie tutaj, moi drodzy, e, Kordyliusza, klikamy globalnie i mamy ziomka Agent Takayuki. Chłop ma tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć pucharków na jednej postaci, a dokładniej na Kordyliuszu. No chłop jest naprawdę jakiś powalony. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle u niego na profilu. Ziomek ma mniej pucharków ode mnie, rekord ma pięćdziesiąt koła, ale ma normalnie Kordyliusza na trzydziestym piątym raku i prawie na dwa tysiące pucharkach. No naprawdę sporo. Ma jeszcze, jak widzicie, na przykład Fanga na trzydziestej piątej, Makruka na trzydziestej piątej, Tika na trzydziestej piątej, yy, Koletkę ma na trzydziestej piątej, Bibi, Tarę, Nitę, Baza, no ma trochę tych postaci, Lole, Byrona, trochę tych postaci ma, Jackie jeszcze i co tu jeszcze, Pamka, Surge, Janet, Stu, Leon, Max, ej, sporo ma, sporo ma tych trzydziestych piątych ranków, kurde. Nie no, dobry zadymiarz, widzowie, dobry zadymiarz. Więc no, chłop ma tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć pucharków na Kordyliuszu, może dobije dwa tysiące, nie wiem, yy, zobaczymy, moi drodzy, ponieważ będzie reset sezonu. Jak wy oglądacie ten film, to on na pewno już tyle nie ma, bo jak ja to nagrywam, to za szesnaście godzin jest reset sezonu, więc spadną mu pucharki i chyba mu spadną na tysiąc pięćset, czy na ile? Zobaczmy, jak to wygląda. Yy, tak, na, na tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć chłop spadnie, więc no trochę dostanie tego minusa. Ale no cóż, takie, tak to jest, moi drodzy. Dobra, ja myślę, że, moi drodzy, przyszedł czas, aby wam pokazać, jak te ziomki najprawdopodobniej wbijają tego Kordyliusza, bo to nie jest tak, że oni sobie grają trójki i próbują na trójkach tyle wbić, bo to by było dla nich mega ciężkie i myślę, żeby nie podołali, tylko to są tak zwani win traderzy, którzy grają właśnie w ten sposób. A więc mamy tutaj filmik innego ziomka, który ma nick Lapsa na YouTubie, ale no generalnie chodzi o to samo. Zobaczcie, on tutaj po prostu Akurat tu gra solo, nie wiem, czy będzie pokazane, jak też grałem duo, ale generalnie wintraderzy, moi drodzy, to są osoby, które ze sobą gadają na Discordzie i jakby y, między sobą się tylko teamują. Jak wy na przykład gracie solo czy duo, no to wiecie, zakręcicie się z kimś i macie z nim sojusz i jesteście steamowani. No a moi drodzy, te osoby wiedzą na przykład, że nie wiem, tym bazem gra jakiś jego ziomek i po prostu tam się każdy zna i przez to oni się teamują tylko między sobą i rozwalają wszystkich innych i mają zazwyczaj pierwsze, drugie miejsce i tak w taki sposób przez cały sezon po prostu sobie wbijają te wysokie pucharki, no co nie jest tak naprawdę zbyt fajne. Nie wiem tutaj, yy, czy to będzie pokazane, pewnie nie. Zobaczmy w ogóle, jak on to gra. To jest film, który powstał miesiąc temu, więc już był nerf na Cordeliuszu, więc teraz już nie jest aż tak łatwo jak wtedy wbijać. Szczególnie, że wtedy mogłeś po prostu cały czas ładować ulta i przenosić kogoś do tej strefy i no mieć tak, tak naprawdę jakby niewidkę na mapie, czy nie wiem, jak to nazwać, no wiecie, o co chodzi, on po prostu cały czas wrzucał ulty na kogoś, z kim był steamowany, no i oni sobie mogli byle gdzie łazić i yy, nic im nikt nie robił, więc myślę, że to jest naprawdę dosyć mega O P, ale teraz już się tak nie da, yy, ponieważ nie da się chyba ładować ulta w tej strefie Cordeliusza, czy coś takiego, no nie wiem, jakiś tam nerf był generalnie z tym Cordeliuszem, więc widzicie mniej więcej, jak to wygląda to wbijanie. No ale chłop i tak jest naprawdę mega mocny, bo mimo tego, że tak robią i się teamują między sobą i tak dalej, no to wbić dwa tysiące pucharków to myślę, że i tak jest naprawdę spory wyczyn. Dobra, moi drodzy, więc wróćmy sobie do giereczki, może zagramy jakąś gierkę, yy, może niekoniecznie Cordeliuszem, chociaż na ilu ja go mam pucharkach? Na osiemset pięć. No, nie chciałbym grać Cordeliuszem, bo jak będzie reset sezonu, to mi później więcej zabierze, a jego mi zresetuje, bo resetuje top dziesięć postaci. No to mi zresetuje y, aż do Barleya. Na przykład Poco już mi nie zresetuje i Nitę, Colta i tak dalej, więc no tak to wygląda. E, dobra, moi drodzy, walniemy sobie jakąś giereczkę. Co my w ogóle mam, mamy za mapę? Mamy taką mapę, bijatyka nad skałą, czy nie wiem, jak tam się nazywa. Ehm, dobra, ja może wezmę Surge'a. Ostatnio na live'iku bijatyka pod skałą, to jest mapa, dobra. Ostatnio na live'iku kupiłem sobie tego to skina Kraken Surge, moi drodzy. Mówiłem wam, że mi się mega podobał. No i postanowiłem sobie go kupić, więc naprawdę mega spoko skinek. Fajne ma, fajne ma animacje, fajnie wygląda, więc mega O P, jeżeli planujecie cokolwiek kupować, pamiętajcie, kodzik panda, jak kupujecie gemy na karnet albo kupujecie, nie wiem, jakieś oferty za pieniądze, no to pamiętajcie kodzik panda i podsyłajcie i ginę od Cordeliusza. Serio? Jak tematycznie w ogóle? Porobił mnie Cordyliusz, o którym jest nagrywany ten odcinek. Dobra, nie ma pytań. Zagrajmy jeszcze jedną. Wy, moi drodzy, jak właśnie coś kupujecie, nagrywajcie, tylko jak kupujecie coś za pieniądze, nie wysyłajcie mi, jak nie wiem, kupujecie se skina za błyskotki, tylko jak kupujecie coś za pieniądze, to podsyłajcie na mojego Instagrama i ja was pozdrowię w jakimś przyszłym odcinku. No a my teraz już lecimy na serio, widzowie. Tamta gierka to była dla kontentu oczywiście, żeby mnie porobił Cordyliusz.
A teraz już na spokojnie lecimy. Aha, nie, dobra, nie mam pytań, ja nie umiem grać Surge'em. Surge jest, widzowie, giga słaby. Surge jest, znaczy Surge jest giga mocny, tylko na tym pierwszym jakby bez tych ulepszeń to on jest mega słaby, bo jest wolny i ja tak nienawidzę wolnych postaci. No co prawda wbiłem osiem bita na trzydziestą piątą rangę, gdzie jest najwolniejszą postacią w grze, ale no generalnie nie lubię wolnych postaci. Tak samo jak nie lubię postaci na blisko i wolę postacie na daleko i ginę. Dobra, nie zginąłem na szczęście. No to tak samo. Nie, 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 nie. Dobra, nie mam pytań, widzowie. Lecimy jeszcze jedną, do trzech razy sztuka. Do trzech razy sztuka. Ja wiem, że mi się uda wreszcie. Ja wiem, że mi się uda, ja wygram giereczkę albo będę chociaż jakieś top trzy. Tak, taki jest plan, widzowie, teraz. Tylko ja muszę naładować sobie to pierwsze ulepszenie, bo bez tych ulepszeń to jest tak ciężko grać Surge'em, naprawdę. Surge jest fajny, ale trzeba go zupgrade'ować, a jak się go nie upgrade'uje, to jest potem lipa. Dobra, no na szybko, widzowie, tutaj zbieramy sobie parę punkty, znaczy parę punkty, parę cuby yy, i zobaczymy, co z tego wyjdzie w tej giereczce, ale no mam nadzieję, że zajdę dalej niż wcześniej, bo <laughs> na razie to mi coś nie idzie. Dobra, moi drodzy, szukamy tych oponentów tutaj, lecimy. Gdzie tu są jacyś, jakieś skorbusy do porobienia? Jest drugi Surge, ej dobra, jak jest drugi Surge, to jest szansa, że sobie jakoś naładuję na nim ulta i on sobie coś naładuje na mnie i będzie git, moi drodzy. Dobra, tutaj mamy Rico, no ale z Rico, kurczę, nic nie zrobię, no. On tu musi wyjść, żebym ja mógł go strzelić, bo inaczej jest problem. Mam nadzieję, że mi się uda. Serio on go nie porobi? Aha, dobra, to niezły Rico. To niezły Rico, widzowie. Steamował się i naklepał Surge'a. Nie mam pytań. Dobrze, że ja tam nie podchodziłem, zresztą ja go klepałem od początku. Ja potrzebuję mieć ulta. Top cztery jestem, chciałem być top trzy. Pewnie będę w tej rundzie, ale no chciałbym też mieć ulta, a nie łazić tak wolno tym moim y, kolegą Surge'em. Krakenem Surge'em. E, kurczę, pieczone, no chodź tu Spike, nie wiem. Dajcie mi się jakoś naklepać. Chociaż jeszcze nie wiem, dwa strzały dosłownie. Dwa strzały i powinienem mieć ulta chyba. Dobra, dostał, dostał, dobra, bardzo ładnie. Top dwa mamy, jesteśmy zupgrade'owani, więc spoko. No i lecimy, tu jakiś kolcik jest chyba, z tego co widziałem, no właśnie. Kolcik tutaj, o kurde, on, on będzie nas klepał, ty. Halo, kolego, uspokój się. Nie ma co tutaj się denerwować, nie ma co się denerwować, na spokojnie. Na spokojnie, byku. A, super, ja oczywiście go nie mogę trafić. O, kolego, kolego, kolego. Kurde, szkoda, że nie mam tego drugiego starpera ustawionego, to by już został porobiony, ale mimo wszystko udało mi się wygrać bardzo ładnie. Mamy wina, moi drodzy, na koniec tego odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że jak wam się spodobał. Star Drop jeszcze na koniec bardzo rzadki i mamy, uwaga, uwaga, ja obstawiam punkty mocy, bo mi dosyć często ostatnio lecą. Czy zgadłem? Zaraz się dowiemy, moi drodzy. O, po dwa żetonów, spoko. W ogóle teraz jak jest update, bo jak ten film wlatuje, to już jest na pewno po update'cie, to yy, zmniejszyli dropy tych podwajaczy żetonów i nie będą tak często wylatywać, więc jeżeli jeszcze mi się teraz udało załapać, no to spoko, bo mam siedem tysięcy, więc przyda się na nowy karnecik. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, się łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się, cześć!